Ostatni półfinałowy odcinek programu Must Be the Music dostarczył widzom wielu emocji. W momencie, gdy do wyboru pozostałych finalistów dotarł Miuosh, jego reakcja była wręcz nie do opisania. Słowa, które opublikował na swoich mediach społecznościowych, wzbudziły dyskusję wśród internautów. Choć niewątpliwie wyraził radość z osiągnięcia, z pewnością nie wszystkim przypadło to do gustu. Kiedy nastał jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, program Must Be the Music wkraczał w decydującą fazę. Show, które od lat dostarcza wzruszeń i niezapomnianych chwil, cieszyło się niesłabnącą popularnością wśród widzów. Nic dziwnego, że każdy z odcinków potrafił wywołać w nich burzę emocji. Podczas ostatniego półfinałowego odcinka mieliśmy okazję poznać resztę finalistów, wśród których znalazły się talenty takie jak Bonaventura, Gracjana Górka, Weronika Rybak oraz Alien X Majtis. W porównaniu do pierwszego półfinału, gdzie widzowie byli bardziej krytyczni, tym razem wybory spędzili się z pozytywnym przyjęciem. To pokazuje, jak różnorodne były umiejętności uczestników oraz ich zdolność do przyciągania uwagi publiczności. Warto także zauważyć, że Miuosh, który debiutował jako juror, zyskał sympatię wielu fanów. Od samego początku programowi towarzyszył wysoki poziom emocji i wymagań stawianych uczestnikom. To sprawia, że debiut Miuosha jako jurora zachwycił widzów, szczególnie jego nagranie tuż po emisji drugiego półfinału, które jasno ukazało jego radość i entuzjazm, kiedy dowiedział się, kto będzie rywalizował w finale. W krótkim nagraniu podkreślił, jak istotna jest muzyka w programie, dziękując widzom za głosy oddawane na odpowiednich artystów. Z pewnością emocje związane z programem Must Be the Music są intensywne, co potwierdzają reakcje widzów na słowa Miuosha. Wiele osób w komentarzach chwaliło go za szczerość i niezależność, nazywając go najlepszym jurorem. Jednak nie zabrakło również krytyków, którzy wskazywali na jego zmienność opinii, surowość oraz brak niektórych cech uczciwości. Dla niektórych widzów jego wcześniejsze krytyki dotyczące wykonania coverów, które teraz chwali, mogą budzić wątpliwości co do sprawiedliwości jego ocen. Zobaczymy, jak te emocje przełożą się na finał oraz jakie niespodzianki przyniesie nam ostatni odcinek. Ciekawe, czy Miuosh będzie w stanie zaskarbić sobie uznanie nawet wśród sceptyków, a kto wyjdzie z tego starcia zwycięsko? Czeka nas wiele ekscytujących chwil.